Witam bardzo serdecznie w czwartym odcinku naszych internetowych rekolekcji siedem próśb. Przez ostatnie trzy tygodnie zajmowaliśmy się prośbami, które dotyczyły głównie Boga. Mówiliśmy o tym, jak powinno się święcić Boże imię. Mówiliśmy o tym, co oznacza przychodzenie Bożego Królestwa oraz prosiliśmy Boga o to, by Jego wola działa się w naszym życiu. Dzisiaj, moi drodzy, przechodzimy do próśb, które związane są bardziej z takimi przyziemnymi sprawami i bardziej z naszymi kwestiami. Czwarta prośba, chleba powszedniego daj nam dzisiaj, mówi właśnie szczególnie o takich podstawowych naszych sprawach. Dlatego zapraszam do oglądania czwartego odcinka naszych internetowych rekolekcji. Chleb jest bardzo wymownym symbolem. Prawie w każdej kulturze, w każdym społeczeństwie jest on podstawą diety społeczeństwa. Pokazuje nam to, że chleb stał się takim pewien symbolem właśnie dobrobytu, błogosławieństwa. Czasami, kiedy ktoś wyjeżdża na przykład za granicę, mówi się, że wyjeżdża za chlebem. Nie mówi się jedzie zarobić, ale chleb stał się takim symbolem tego, że mamy co jeść, a jeśli mamy co jeść, to możemy przeżyć. Dlatego też myślę, Jezus nie bez powodu właśnie użył tego symbolu w tej prośbie. I chciałbym się podzielić takim moim małym doświadczeniem z takiej pewnej sytuacji w moim życiu. Kilka lat temu spróbowałem tak zwanego postu Daniela. Jest to taka dieta, w której je się tylko warzywa i tylko owoce. Nie je się żadnych słodyczy, nie je się mięsa, yy, odrzuca się prawie wszystko. Bazujemy tylko na warzywach i na owocach. I jak łatwo się domyśleć, nie można było jeść chleba. I kiedy byłem już kilka dni na takiej diecie, kiedy szedłem do jakiegoś hipermarketu, by nakupić warzyw i owoców, wtedy czułem niesamowity zapach pieczonego chleba. I naprawdę nie chciało mi się żadnych słodyczy, nie chciało mi się żadnego mięsa czy serów, ale jedynie czego pragnąłem, to właśnie świeżo wypieczonego chleba. I wtedy poniekąd tak troszkę lepiej zrozumiałem właśnie tą prośbę chleba powszedniego daj nam dzisiaj, że ten chleb jest czymś tak wyjątkowym w naszym codziennym życiu, że odgrywa on dużą rolę. Ale właśnie pytanie, czy w tej prośbie chodzi tylko o chleb? I tutaj chciałem, byśmy sięgnęli do małego katechizmu Marcina Lutra, gdzie po prostu w przepiękny sposób na pytanie, co to jest chleb powszedni, odpowiada. Jest to wszystko to, co służy wyżywieniu i zaspokojeniu potrzeb ciała, jak jedzenie, napój, ubranie, obuwie, dom, miejsce pracy, pieniądze, majątek, pobożny współmałżonek, pobożne dzieci, pobożni domownicy, pobożni i oddani zwierzchnicy, dobry rząd, dobra pogoda, pokój, zdrowie, dobre wychowanie, dobre imię, dobrzy przyjaciele, dobrzy sąsiedzi i wiele innych.
W niesamowity sposób Marcin Luter pokazuje, że na pozór ta bardzo prosta prośba Jezusa jest naprawdę bardzo głęboka. Nie chodzi tutaj tylko o jakiś chleb, nie chodzi tylko nawet o jedzenie, ale Luter to rozszerza tak naprawdę na całe nasze życie, wszystko to, co jest nam potrzebne do naszego życia. I także niesamowite, że Jezus, konstruując i podając tę modlitwę, nie mówi tutaj chleba powszedniego daj nam na lata, chleba powszedniego daj nam na całe życie, ale zwraca się do nas, byśmy modlili się tymi słowami: chleba powszedniego daj nam dzisiaj, dzisiaj, tu i teraz. I chciałbym, byśmy teraz sięgnęli podobnie jak w zeszłych tygodniach do Słowa Bożego, byśmy otworzyli Ewangelię, tym razem Ewangelię świętego Łukasza, gdzie w dwunastym rozdziale od wersetu szesnastego do trzydziestego pierwszego czytamy. I powiedział im podobieństwo. Pewnemu bogaczowi pole obfity plon przyniosło. I rozważał w sobie, co mam uczynić, skoro nie mam już gdzie gromadzić plonów moich. I rzekł, uczynię tak. Zburzę moje stodoły, a większe zbuduję i zgromadzę. Tam wszystko zboże swoje i dobra swoje. I powiem do duszy swojej: duszo, masz wiele dóbr złożonych na wiele lat. Odpocznij, jedz, pij, wesel się. Ale rzekł mu Bóg: głupcze, tej nocy zażądają duszy twojej, a to, co przygotowałeś, czyje będzie? Tak będzie z każdym, który skarby gromadzi dla siebie, a nie jest w Bogu bogatym. I rzekł do uczniów swoich: dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o życie swoje, co będziecie jedli, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Życie bowiem jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie. Spójrzcie na kruki, że nie sieją ani żną, nie mają spichlerza ani składnicy, a jednak Bóg żywi je. O ileż więcej wy jesteście warci niż ptaki. Któż z was może troskliwą zapobiegliwością dodać do swojego wzrostu jeden łokieć? Jeśli więc najmniejszej rzeczy nie potraficie, czemu o pozostałe się troszczycie? Spójrzcie na lilie. Ani nie przędą, ani nie tkają, a powiadam wam, nawet Salomon w całym bogactwie nie był tak przyodziany, jak jedna z nich. Tak więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostaje wrzucona do pieca. Bóg tak przyodziewa, o ileż bardziej was, o małowierni. Więc i wy nie pytajcie o to, co będziecie jeść i co będziecie pić. I nie martwcie się przedwcześnie. Tego wszystkiego bowiem ludy tego świata szukają. Wie zaś Ojciec wasz, że tego potrzebujecie. Lecz szukajcie Królestwa Jego, a tamto będzie wam dodane.
Jezus doskonale wiedział, co mówi. Jezus także doskonale znał słowa tej prośby modlitwy pańskiej. Jezus podczas swojej publicznej działalności nie miał swojego domu. Nie miał domu, gdzie udawał się po jakimś całym dniu misji, po cudach. Jezus, podróżując ze swoimi apostołami, udawał się w różne miejsca, gdzie właśnie liczył na gościnność innych ludzi. A w sytuacjach, kiedy ktoś inny potrzebował pomocy, dokonywał cudu. Cudu podobnie jak nad jeziorem, kiedy znajdowało się tam tysiące ludzi. Wtedy Jezus dokonał cudu i nakarmił wszystkich. A ci ludzie przecież mogli się troszczyć o to i mogli pomyśleć, nie mamy co jeść, nie wzięliśmy zapasów, jest już późno, może wrócimy do domu. Gdyby wrócili, nie mogliby słuchać słów Jezusa, nie mogliby doświadczyć tego niesamowitego cudu. I to niesamowite, że właśnie Jezus pokazuje nam, także w tej przypowieści i w tym fragmencie, który przeczytałem, że nie do końca chodzi w życiu o to, by się troszczyć o to wszystko, co będziemy jeść, co będziemy pili, w czym się będziemy ubierać i tak dalej. I także ta prośba, która ma ten wydźwięk na słowo dzisiaj, poniekąd uzmysławia nam, byśmy zwracali na to, co mamy tu i teraz. Moi drodzy, popatrzmy wokoło siebie, jak wiele mamy. W jakim kraju żyjemy, bezpiecznym, w kraju, gdzie jest spokój, że mamy dach nad głową, mamy co jeść, co pić, mamy odzienie. Jak wiele razy w ogóle dziękujemy Panu Bogu za to. Może troszkę z innej strony. Jak często w ogóle prosimy Pana Boga? Prosimy o to, by nam dodawał tych dóbr, które są nam potrzebne w naszym codziennym życiu. Czy może tak bardzo się przyzwyczailiśmy do tego, że idziemy do sklepu, kupujemy jedzenie, kupujemy ubrania, że nawet zapominamy o tym, że to wszystko, co mamy, mamy także dzięki Bogu, że On daje nam pracę, daje nam pieniądze, które możemy mieć, które, które możemy wydać, ale On także wyposaża ludzi, którzy produkują te wszystkie rzeczy, które mogą później się znaleźć u nas, na przykład na stole, bądź w które możemy się ubrać. Ta prośba, moim zdaniem, nie chodzi, w tej prośbie nie chodzi tylko jedynie o to, że mamy prosić, żebyśmy to dostali, ale także chodzi o to, by dziękować Panu Bogu za to, co otrzymujemy. Jeszcze chciałbym przytoczyć taką jedną kwestię, którą ostatnio mieliśmy podczas lekcji religii. Wraz z grupą konfirmacyjną mówiliśmy na temat modlitw stołowych. No i oprócz takich typowo, nazwijmy to standardowych modlitw, na zasadzie dziękujemy za ręce, które przygotowały te dary, dziękujemy za rolników, którzy przygotowują nam całe jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Pojawiła się jedna modlitwa, gdzie pojawiło się słowo przepraszam.
Przepraszam w modlitwie stołowej, w dziękczynnej modlitwie stołowej? I w pewnym momencie, kiedy zaczęliśmy o tym rozmawiać, okazało się, że jest to bardzo dobre. Bo właśnie przy tej modlitwie też chleba powszedniego daj nam dzisiaj, musimy zadać sobie pytanie, co robimy z tym chlebem powszednim, czyli z tym wszystkim, co czytaliśmy w małym katechizmie. Czy to doceniamy, czy tego nie marnujemy. Kiedy mówiliśmy właśnie o tej modlitwie stołowej, zaczęliśmy właśnie mówić, że faktycznie czasami Boga musimy przeprosić za to, że nie doceniamy tego, co otrzymujemy. Że Boga musimy przeprosić za to, że często marnujemy na przykład jedzenie, kupujemy za dużo, mimo że wiemy, że do końca nie zjemy i potem go wyrzucamy, a moglibyśmy go zjeść. Możemy przeprosić Boga za to, że źle traktujemy rzeczy, które mamy, swoje ubrania, samochody, rowery, cokolwiek. I myślę, że właśnie to jest niesamowite w tej modlitwie. W tej modlitwie pańskiej, w tych bardzo krótkich prośbach, które są, ale są moim zdaniem bardzo bogate, mają bardzo y, dużo znaczeń. I ja także staram się właśnie w tych rekolekcjach pokazywać takie troszkę inne, nieoczywiste y, obrazy tych próśb. I właśnie dzisiaj, na koniec naszego czwartego odcinka, chciałbym dać nam takie zadanie na ten przyszły tydzień. Dać nam zadanie, by właśnie postarać się przy modlitwie pańskiej, kiedy modlimy się tymi słowami, chleba powszedniego daj nam dzisiaj, by zrobić małą pauzę i wyliczyć i powiedzieć Panu Bogu, o co nam dokładnie chodzi. Ale z jednym haczykiem. By to nie wybiegało więcej niż dwadzieścia cztery godziny. Bo to wiadomo, słowo dzisiaj jest też skomplikowane, kiedy ktoś na przykład tymi, tą modlitwą będzie się modlił rano, no to wtedy modlimy się to, co dzisiaj ma się dziać. Kiedy modlimy się wieczorem, to na przykład mów, powiedzmy, co będzie działo się jutro. Myśmy właśnie postarali, tak jak była mowa w Ewangelii Łukasza, byśmy postarali się właśnie nie troszczyć o to, co będzie gdzieś tam daleko, ale byśmy pomyśleli właśnie o tym, co mamy jutro. I chciałbym także dodać jeszcze jedną rzecz, bym nie został źle zrozumiany. Nie chodzi o to, że nie mamy się troszczyć o to, co będzie za miesiąc, rok i tak dalej. Nie chodzi o to, że nie mamy oszczędzać, nie mamy na przykład remontować swoich domów i tak dalej. Nie. Chodzi tutaj bardziej o niepopadanie w pewną taką drugą stronę. Byśmy nigdy nie przekładali potrzeb naszego ciała na potrzeby naszego ducha. By w tym całym naszym świecie, gdzie faktycznie pozyskujemy pewne dobra, czy jak to Biblia mówi, skarby tego świata, by nie zapominać o tym, co jest ważne dla naszego ducha. I tutaj, moi drodzy, chciałbym zakończyć nasz dzisiejszy odcinek, czwarty odcinek serii rekolekcji siedem próśb. Bardzo dziękuję także za oglądanie, za udostępnianie. No i zapraszam na kolejny odcinek, który odbędzie się tradycyjnie za tydzień w środę o godzinie siedemnastej. Zostańcie z Bogiem.